Historia tego jest taka, że w momencie, kiedy zacząłem spożywać zielonki i zobaczyłem, że pomaga mi to oczyścić jelita, dodaje mi to energii i czuję się fantastycznie, to zacząłem częstować najpierw rodzinę, potem znajomych, potem się okazało, że znajomi znajomych potrzebują oczyścić jelita, że znajomi znajomych znajomych potrzebują jakiejś pomocy związanej z chorobą. Okazało się, że zielonki naprawdę działają i jakoś tak pocztą pantoflową się to zaczęło rozchodzić, że zarejestrowałem się w firmie, która sprzedaje zielonki i po prostu czerpię z tego prowizję. Czyli wystarczy się zarejestrować na stronie i albo dostajesz zwrot w postaci produktów, albo pieniędzy. I powiem tak szczerze, że zawsze byłem sceptycznie nastawiony co do suplementów diety, co do produktów z programów afiliacyjnych czy multilevel marketingu, ale okazuje się, że jest to jeden z nielicznych suplementów, który naprawdę działa. Więc zobacz, jakie to jest proste. Jeżeli spożywasz te zielonki i działają, sprawdziłeś już na każdym swoim etapie zdrowia, że Ci pomogły, to teraz w momencie, kiedy polecisz swojemu znajomemu czy rodzinie, możesz dostać z tego prowizję. Wszelkie szczegóły na stronie poniżej. Kochani, często się mnie pytacie, z czego aktualnie żyję, a więc między innymi żyję z tego, że w momencie, kiedy sprawdziłem na sobie zielonki, czyli chlorellę i jęczmień, i odczułem działanie, podniosło mi to energię, oczyściło jelita, wzmocniło mnie we wszystkie brakujące mikro, makroelementy, witaminy czy jakiekolwiek inne aminokwasy, to stwierdziłem, że przekażę to na spróbowanie swojej rodzinie, potem znajomym. Potem się okazało, że znajomi znajomych potrzebowali również oczyścić jelita, potrzebowali w różnych stadiach swoich schorzeń. Okazało się, że jest to jeden z nielicznych produktów na rynku, który faktycznie działa. No i się okazało, że dzięki temu, że ja polecam z linku referencyjnego, afiliacyjnego innym te zielonki, to dzięki temu mam produkty albo w niższej cenie, w późniejszym etapie miałem je za darmo, a później się okazało, że trzeba było zarejestrować firmę i dostawać z tego prowizję. Więc tak też zrobiłem i zacząłem opowiadać o zielonkach w internecie. Zacząłem dostawać prowizję z linku afiliacyjnego. Znajomi znajomych zaczęli polecać, którzy też potrzebowali. I jeżeli chciałbyś dołączyć do naszego zespołu, to wystarczy, że wypełnisz formularz poniżej zielonaprzemiana.pl i w każdej chwili zapraszamy do wzrastania, bo chyba każdy rozumie, jak działa program afiliacyjny z linkiem referencyjnym czy multilevel marketing.